Basen Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Mławie zostanie zamknięty. Obiekt będzie wyłączony z użytku przez trzy tygodnie. W tym czasie na terenie krytej pływalni będą prowadzone prace konserwacyjne, a także drobne naprawy.
Malowanie pomieszczeń, e, uzupełnianie fug, e, uzupełnianie złoża w filtrach, e, wiele, wiele prac związanych e, z techniczną sprawą, gdzie, tak jak wspominałem, na, na co dzień e, nie możemy tego wykonać. E, Będziemy też jeszcze wykonywali prace związane z wymianą dysz na basenie rek- rekreacyjnym. To też musi być spuszczona woda z małego basenu.
Wiele z prac można przeprowadzić tylko wtedy, gdy obiekt jest zamknięty i nie korzystają z niego mieszkańcy. Wykonaniem zadań przewidzianych podczas przerwy zajmą się pracownicy Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Jest to koniec wakacji, początek roku szkolnego. W tym czasie e, większość mieszkańców czy rodziców przygotowują dzieci do szkół, a szkoły, zanim przyjadą do nas na pływalnię, e, przygotowują organizację roku szkolnego. Także to wszystko, e, myślę, no jesteśmy prze, przeko-, przekonani, od wielu, wielu lat już e, robimy ten przestój właśnie w tym, właśnie w tym czasie, że e, nie słyszeliśmy do tej pory, żeby to był zły termin, czy szkoły chciały przyjeżdżać, a przecież e, pływalnia to przede wszystkim dla naszych dzieci, żeby uczyły się pływać, żeby umiały zachować się w wodzie.
Przerwa technologiczna na mławskim basenie potrwa od dwudziestego czwartego sierpnia do trzynastego września. Po tym czasie z obiektu będzie można korzystać tak jak zazwyczaj, czyli od poniedziałku do niedzieli w godzinach od szóstej do dwudziestej drugiej.